Jesteśmy w Dzierżoniowie podczas przygotowań Mariusza Wacha do walki z Hugh Furym. Mariusz, witaj. E, Powiedz, jak przebiegają przygotowania do tej walki?
No, już jesteśmy na ostatniej prostej. E, przygotowania naprawdę przebiegły bardzo fajnie. E, miałem, miałem sporo czasu, żeby się przy, przygotować dobrze. Mm, ten ostatni miesiąc ciężkich treningów miałem po, po, po czterech, pięciu sparring partnerów, więc naprawdę mnie e, po, poganiali po tym ringu, e, ale dzięki temu mm, nabrałem takiego e, przekonania, że naprawdę jestem, że jestem mocny, tak. E, wymieniali się co dwie rundki, więc zdrowie, kondycja jest. E, taktyka, taktyka również na, na ten pojedynek już jest dobrana razem z trenerem. Wykonujemy tą taktykę cały czas na tarczy czy, czy na sparingach.
Okay, a powiedz, e, na co się nastawiasz najbardziej w tej walce?
Na ciężką walkę, to jest y, walka na dystansie dziesięciu rund. E, spodziewam się, nie spodziewam się, żeby, żeby Fury gdzieś tam stanął i chciał się pobić w tym, na środku ringu. On bardziej będzie bazował na swoich nogach, na szybkości, więc ja będę, będę takim, który będzie zaczynał tę akcję, tak? Będę go musiał e, gonić, będę go musiał sprawdzić do, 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 do lin, do, do narożnika i wtedy jakieś tam mocniejsze ciosy będę musiał zadawać. Wiadomo, że <clears throat> przez pierwsze, pierwszą część tej walki e, nie mogę przegrać tej pierwszej części walki, ale na pewno będę musiał iść na niego zdecydowanie, e, zadawać ciosy e, i go po prostu podmęczyć troszkę.
A czy w tych przygotowaniach e, coś szczególnego zmieniłeś?
Szczególnego może nie, ale ten ostatni, ostatni czas przeznaczyliśmy na taką pracę nad szybkością i nad dynamiką, gdzie, gdzie tą dynamikę robiliśmy troszkę później, a teraz zaczęliśmy ją z dwa tygodnie wcześniej. No zobaczymy, mam nadzieję, że, że to wszystko wyjdzie. Teraz jeszcze e, tak naprawdę ostatni tydzień, e, ostatni tydzień nam został. Też żebyśmy tego nie spieprzyli, już nie ma, już na pewno nie będzie jakichś mocnych treningów, e, delikatna, delikatna taka tarcza na oczko, e, bardziej dynamiczne uderzenia. Świetnie się czuję, zdrowy, e, bez kataru, bez, bez żadnych e, większych, większych dolegliwości, więc tylko teraz trzeba tylko dmuchać na, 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 na coś, co się będzie robiło.
A e, jakiego przeciwnika się spodziewasz? Może jest coś, czego się obawiasz w tej walce?
Nie, obawiać się nie obawiam. Sparowałem, walczyłem z o wiele lepszymi zawodnikami, silniejszymi, szybszymi, bardziej niebezpiecznymi, tak. Spodziewam się, że Będzie uciekał, tak, zrobimy, musimy być dobrze przygotowani na ten pojedynek, bo, bo mój przeciwnik będzie naprawdę na, nog-, na nogach bardzo lotny, będę go musiał szachować, zamykać przy tych linach. I ja muszę mieć tak samo stalowe, stalową, stalowe zdrowie.
A dzisiaj, na tydzień przed oficjalnym ważeniem, przed tą walką, jak twoje samopoczucie?
Bardzo dobre. Dzisiaj akurat pakujemy się już powolutku. Zaraz wyjeżdżamy do nasz, z naszymi kolegami na, na galę, bo dzisiaj tak samo, znaczy w piątek będzie, będzie gala, będzie walczył Kamil Bednarek, Mateusz Masternak, gdzie będziemy, gdzie będę im osobiście kibicował przy ringu.
Super, dziękujemy.